Kasia, gotowa w końcu?
Prawie. Muszę tylko jeszcze spakować kilka drobiazgów.
A w tych wszystkich walizkach się drobiazgi nie zmieściły?
Zostało tylko trochę.
Tylko trochę. Gdyby przeprowadzała się cała wioska, to tak, ale nie jedna osoba i to jadąca na obóz.
Oj, nie przesadzaj. Zaraz wracam. Muszę coś wziąć z łazienki. Gdzie się podziały moje rzeczy?
No przecież są. Tylko po prostu je trochę skompresowałem.
I oczekujesz, że w to uwierzę?
No.
I nawet tu nie wracaj bez moich rzeczy.
Pantofel. A to co?
Moje rzeczy na obóz.
Przecież cały czas nosisz to samo. Coś ty tam upakowała?
To nie ubrania, tylko rzeczy do pranków na gamoni.
Ha, naturalnie to potrzebne. Ha.
Przyniosę więcej.
Jeszcze? Jakim cudem ona to udźwignęła?
Brachu, jesteś mistrzem!
Aha.
Ej, dlaczego zabrałeś wszystkie moje rzeczy? Zaraz cię dorwę!
Eee! Eee! Wszystko będzie dobrze.
A jeśli nie? Co jeśli nie dotrzemy do obozu? Co jeśli strzeli opona?
Mamy zapasową.
A co jeśli strzelą dwie opony? A co jak będziemy mieli wypadek? Albo uderzy w nas skuter, albo rower?
Nic się nie stanie, nie przeżywaj.
No chyba, że przelecą przez przednią szybę i uderzą naszego kierowcę, który zemdleje za kierownicą i...
I od razu go ocucimy, po czym kontynuujemy dalszą podróż.
W obozie będzie tyle niebezpieczeństw. Możemy na przykład zostać zaatakowani przez leśne zombie.
To tylko fikcja i straszaki dla dzieci.
Wcale nie! Istnieją grzyby, które mogą sprawić, że oso...
Ona tylko żartowała, o nic się nie martw. Próbujesz sprzedać gołębiom telefon komórkowy? Co? Nie, próbuję złapać zasięg, żeby zadzwonić po transport dla naszego obozu. To pozwól mi to zrobić, ja mam zasięg. O, to świetnie, śmiało. Gotowe. Więc za ile będzie? Jest i on! Helikopter? Serio? Odwołuj go! Nie tego potrzebujemy. No dobra. Jastrząb, odbiór! Jastrząb, odwołuję, odbiór!
Ale to było głośne. Potrzebujemy czegoś prostszego, rozumiesz? Czegoś, co jeździ po ziemi. Trzeba było tak od razu. Załatwimy. Jest już w drodze. Brzmi obiecująco. Pański powóz czeka, sir. Powóz? A teraz co ci się nie podoba? Teraz nie podobasz mi się ty. Ale w czym problem? Jedziemy na obóz, nie na bal. Ciężko ci dogodzić.
Tak. Lista rzeczy, których potrzebuję, jest kompletna. Teraz na pewno niczego nie zapomnę.
Jesteś zajęty?
W sumie tak.
Pomóż mi proszę, szybko!
Co mam zrobić?
Idź do sklepu, zapomniałam lakieru do paznokci.
Do sklepu? Przecież on jest kilka kilometrów stąd.
Co to dla ciebie? Poruszasz się szybciej niż ludzie.
No dobra. No. Uff.
O, dziękuję. Ale to zły kolor.
A ten?
Teraz dobry. Dzięki, stary. <clears throat>
Ty też potrzebujesz pomocy?
Aha, ale to nie potrwa długo.
Co mam zrobić? A może mi wyjaśnisz?
Ja nie wzięłam dużo, a i tak się nie mieści.
A nie próbowałaś nie wpychać, tylko złożyć i włożyć?
Co?
Jasne, zajmę się tym. Trzymaj. Uuu. Gotowe.
Nieźle. To jakiś rodzaj wampirzej magii?
Mm, tak jakby. Mogę już iść?
Aha, dziękuję.
Uff, wystarczy tego pomagania.
Pomóż mi jeszcze raz. Ostatni.
No, ale ja muszę...
Pójdzie szybko. Która? Mhm.
A teraz mogę spakować wszystkie rzeczy na wyjazd. Wreszcie.
W porządku, samochód już jest. Idziemy.
E, co? Ale jak to? Jeszcze się nie spakowałem.
To czym ty się zajmowałeś przez ten cały czas? Nikt na ciebie czekać nie będzie. Szybko do samochodu.
Wszyscy idą z rzeczami.
Mam nadzieję, że to będzie obóz edukacyjny.
Fu, nie, po co w ogóle tam jedziemy?
Na pewno będą tam fajne zajęcia. Mam nadzieję, że można tam popływać. I się opalać. I że jest internet. I siłownia.
Obyśmy tylko tam dotarli.
I żeby konie nie padły z przemęczenia.
A mówiłem, helikopter byłby, jak znalazł.
Sklep z rzeczami na wyjazd też by nie zaszkodził.
A ja chciałbym ciszy.
A co pani tu robi? Przyjechałam was odwiedzić na obozie. Na jakim obozie? Jeszcze na niego nie wyjechaliśmy. Ale wy nie musicie nigdzie jechać. Obóz jest tutaj. <laughs> O!
Uhu! Powinienem był
Witamy na obozie!